Dzień dobry, Cezary Andrzejczyk, witam w Biznes Focus. Jak co tydzień mamy kolejny ciekawy temat, tym razem temat, który w zasadzie przenika wiele branż, wiele sektorów yy, i będziemy starali się pokazać, w jaki sposób. Yy, Będę z moim gościem rozmawiał dzisiaj o, o rynku H R, o branży H R i o tym, jak ta branża odpowiada na nową rzeczywistość, na wyzwania oraz na całą masę spółek technologicznych i startupów, które są na rynku, jest ich coraz więcej i również potrzebują bardzo wyspecjalizowanej rekrutacji i kompetentnych pracowników. Róża Szafranek, C E O i founderka H R Hints. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo się cieszę, że mogę tu być. Dzięki.
Cieszymy się również i zacznę od takiego pytania, które wydaje się dobre na początek. Czy rynek pracy w Polsce, jakbyśmy na niego spojrzeli tak ogólnie, bardzo się zmienił przez te ostatnie miesiące, nie tylko ze względu na zmiany w strukturze przedsiębiorstw, czy w tym, jak spółki zaczynają funkcjonować w Polsce, jak dużo mamy startupów, fintechów, bo mamy ich coraz więcej, o tym też porozmawiamy, ale ze względu na pandemię, ze względu na to, że troszkę się zmieniły warunki bycia pracownikiem czy bycia pracodawcą i pewnie cała karuzela różnych nowych oczekiwań, no to jak ten rynek pracy teraz wygląda z Twojej perspektywy i y, jakie są takie najważniejsze zmiany, które nastąpiły Twoim zdaniem versus to, co było kiedyś, czyli nazwijmy to ten stary świat H R.
Mhm. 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 Bardzo się zmienił. Odpowiadając krótko, zmienił się bardzo. Jest kilka takich obszarów właściwie, o których, w których możemy mówić o, o tych zmianach, dlatego że możemy właściwie wyznaczyć sobie takie dwie cezury. Pierwszą cezurą jest na pewno pandemia, czyli marzec dwa lata temu. Drugą cezurą jest spadek zainteresowania i jakby zmian wywołanych pandemią, czyli końcówka zeszłego roku. Natomiast tą drugą cezurę wyznacza początek wojny. Dlatego, że to jest kolejny, mówię oczywiście o wojnie na, za naszą wschodnią granicą, czyli, czyli o sytuacji w Ukrainie. I to, jak bardzo się zmienia rynek pracy, jest zdeterminowane z jednej strony tym, jak się zachowują pracownicy, czyli mówimy z jednej strony o wielkiej rezygnacji i coś, co było w Stanach dużo szybciej. My jesteśmy zwykle, tak jak obserwujemy trendy, to jest sześć osiem miesięcy w Europie Środkowej, w Europie Środkowo-Wschodniej, te trendy do nas nadciągają, ale z pewnym opóźnieniem. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, którą teraz obserwujemy, to jest wielki burnout, czyli wypalenie zawodowe, zmęczenie. Pewnie jeszcze możemy, możemy trochę, trochę więcej o tym, o tym porozmawiać za chwilę. Natomiast to, jak szybko i jak już, jak szybko ludzie się wypalają, ale też jak widać to, że tak naprawdę te dwa ostatnie lata były dla pracowników bardzo trudne.
Pod takim kątem po pierwsze izolacja w domu, praca zdalna i to, co na początku było takim zachwytem dla pracownika i też takim, taką ulgą oddechu dla pracodawcy, ponieważ menadżerowie się bali, że jak ludzie będą pracować zdalnie, to będą mniej efektywni. Po pierwszym kwartale pracy zdalnej okazało się, że ta efektywność wzrasta. To znaczy ludzie w domu są bardziej efektywni. Okazało się później dlaczego. Dlatego, że pracują dużo więcej i te granice pomiędzy prywatnym a służbowym się zacierają po prostu. Natomiast to też skutkuje tym, że ludzie nie mają kontroli nad tym, kiedy zaczynają pracę, a kiedy kończą pracę. To przyspiesza ten, ten burnout. Nie? Mamy jeszcze takie efekty właśnie jak efekt Zooma na przykład, czyli to, że jak przez osiem godzin rozmawiamy z kimś online, to jesteśmy dużo bardziej zmęczeni niż jak rozmawiamy z kimś face to face. Dlatego, że tak jak my rozmawiamy teraz, tak jakbyśmy mieli osiem godzin takiego spotkania, bylibyśmy mniej zmęczeni, dlatego że jesteśmy od siebie w naturalnej odległości. Okazuje się, że badania naukowe pokazują i też praktyka to pokazuje, że jak wiesz, siedzisz z kimś przez osiem godzin w takiej odległości, to po prostu jest to tak nienaturalne, że się dużo szybciej męczysz, nie? To jest drugi trend, który, który widzimy. Taki y, trend typowo związany z rynkiem pracy i też ze zmianą pracy, y, to jest dużo większa liczba y, ofert pracy zdalnej. To znaczy coś, czego my się nie spodziewaliśmy jako H R-owcy. Podejrzewaliśmy, że raczej będzie tak, że na przykład firmy, startupy amerykańskie będą zatrudniać, jeśli zatrudniają na przykład powiedzmy, nie wiem, w Filadelfii, to będą powoli wychodzić na inne stany, jak będą pracować zdalnie. Okazało się, że amerykańskie startupy, amerykańskie firmy poszły od razu globalnie. Czyli weszły do Polski, weszły do, do Ukrainy, weszły do Estonii, Litwy, Łotwy, weszły do, do Europy Środkowej, Europy Zachodniej również. Czyli widzimy, że polski pracodawca dzisiaj konkuruje nie tylko z innymi pracodawcami, nie tylko ze startupami, z korporacjami, z M S P jako pracodawcą, ale konkuruje też tak naprawdę ze startupami z Silicon Valley. I to jest coś, co jest kolejną zmianą, czyli wzrosty wynagrodzeń. I to, że my pracujemy ze startupami, czyli z firmami, które się bardzo szybko rozwijają, większość tych ról, na których pracujemy, gdzieś w okolicach sześćdziesięciu, może siedemdziesięciu procent, to są role technologiczne, czyli role produktowe, role, role techniczne i w, w tych, w tych rolach piętnaście do dwudziestu procent, jeśli chodzi o wzrosty średnich wynagrodzeń, to jest minimum na wszystkich rolach. Więc rzeczywiście jakby coraz trudniej jest polskiemu pracodawcy zatrudnić pracownika, ponieważ ta konkurencja z zachodu po prostu płaci w silniejszej walucie. Nie? I to jest coś, co jest bardzo, bardzo, bardzo widoczne. I ostatnia taka najbardziej znacząca zmiana, o której bym chciała wspomnieć, to jest zainteresowanie pracą hybrydową. To znaczy dzisiaj Oczekiwanie pracownika, i to nie tylko takiego pracownika, wiesz, młodego, czyli tak zwane Gen Z, generacja Z, czyli to najmłodsze pokolenie pracowników, natomiast już wszyscy oczekują pracy w elastyczności. W elastyczności mam na myśli godzin pracy, ale też miejsca, z którego ja mogę pracować. Pracodawcy, którzy będą naciskać na to, żeby pracownik od dziewiątej do siedemnastej, od poniedziałku do piątku był zawsze w biurze, będą mieli większy problem niż dziewięćdziesiąt procent ludzi, którzy zatrudniają i którzy dają taką elastyczność. Więc to są takie podstawowe zmiany, które bym wskazała.
Okej, no oczywiście dużo, dużo ciekawych obserwacji i chyba takich rzeczy, w których y, widzimy takie oczywiste zmiany, czy taki, takie przejście od tego, co było kiedyś, do nowoczesnego podejścia i pracownika, i pracodawcy, no bo tak jak powiedziałaś, większa elastyczność, praca hybrydowa, no poza oczywiście takimi tra- bardzo tradycyjnymi miejscami jakiejś fabryki czy zakłady produkcyjne, gdzie sobie nie można dwa dni wziąć zdalnie i pracować przy kompie, no to faktycznie mamy te zmiany na rynku pracy bardzo widoczne.
Mhm. Mhm.
No ale porozmawiamy teraz sobie szczegółowo o tym, co się dzieje w branży startupowej i w branży technologicznej, bo wiem, że H R Hints to przede wszystkim <clears throat> ludzie i kompetencje, jeśli chodzi o startupy tak i firmy z branży tech.
Mhm.
No to może zacznijmy od tych startupów. Bardzo dużo się o tym mówi, no bo jest to rosnący sektor firm, przedsiębiorstw i bardzo często są to organizacje młode, na dorobku, które dopiero pozyskują finansowanie albo są w trakcie realizowania różnych grantów, albo wszelkiego innego rodzaju dofinansowań. I tak jak szybko działają, wymyślają swoje produkty, swoje usługi, tak pewnie potrzebują często zatrudnić kompetentnych ludzi w szybkim czasie. No i najlepiej, żeby to byli ludzie od razu świetnie dobrani do tej organizacji.
Mhm.
Jak wygląda rynek pracy, jeśli chodzi o branżę startupową i jak wy obserwujecie, co tutaj się zmienia i jakiego pracownika te startupy teraz poszukują przede wszystkim?
Mhm. Mhm. Jeśli chodzi o, dokładnie tak jak mówisz, to znaczy startupy to są organizacje, które bardzo szybko potrzebują nie tylko znaleźć ludzi, ale też potrzebują minimalizować rotację. To znaczy takie skalowanie, do którego my jesteśmy przyzwyczajeni, to znaczy z, z literatury obczytani w tym, jak to się dzieje w Stanach, że szybkie skalowanie, czyli takie skalowanie, które, szybkie skalowanie to jest definicyjnie coś, co prowadzi firmę do rośnięcia co najmniej dwukrotnego w skali roku. No to nasze doświadczenia są takie, że no nasz, nasz klient taki dość, dość istotny właśnie z branży krypto, to jest klient, który urósł w ciągu roku od piętnastu osób do stu dwudziestu obecnie. Mm. Więc to jest gigantyczny wzrost. I oczywiście z jednej strony potrzebujemy skalować rekrutację, natomiast potrzebujemy też robić tą drugą część, czyli to, co się dzieje po zatrudnieniu pracownika, czyli właśnie to, kiedyś mówiliśmy H R, natomiast ta niechęć do tego resources pcha nas w takim kierunku raczej nazewnictwa people and culture. Nie? Czyli właśnie coś, co sprawia, że ta kultura organizacyjna jest zdrowa i jest ustalona i ma pewne pryncypia, zgodnie z którą ludźmi można zarządzać. I to są takie dwa komponenty, które są, które są super istotne, nie? Bo to nie tylko chodzi o to, żeby znaleźć pracownika, to znaczy odchodzimy już od takiego modelu, wiesz, poławiania pereł, nie? To jest bardzo częsty błąd w rekrutacji, że mówimy, przychodzą do nas na przykład startupy i funderzy mówią, znajdź nam najlepszych ludzi na rynku. I ja zadaję wtedy dwa pytania. Czy wy jesteście najlepsi na rynku? I czy zasługujecie na takich ludzi? Co macie tak wyjątkowego, że chcecie najlepszych ludzi? A drugie pytanie, co to znaczy, że ktoś jest najlepszy? I jak patrzymy też na, na dane, jak patrzymy na przykład na ostatnich dziesięć lat i na to, w jakim tempie rotują ludzie bardzo doświadczeni i tak zwane zatrudniane gwiazdy, właśnie te połowione perły, to okazuje się, że bardzo wiele osób jest po prostu niedopasowanych do firm. I okazuje się, że wiesz, jakby y, wzięcie jednej gwiazdy gotowej, y, tak zwanej gwiazdy, czyli kogoś, kto ma po prostu super doświadczenie na przykład startupowe albo w rozbudowywaniu organizacji, przeniesienie w inne miejsce i zostawienie bez onboardingu, bez dania dostępu do informacji biznesowych, bez takiego kontekstu też, wiesz, biznesowego, to się po prostu nie ma prawa udać. I a funderzy często popełniają ten błąd, nie? Mówią, gotowy pracownik to jest taki pracownik, który jest świetny, który przyjdzie i będzie robił od pierwszego dnia. Nie ma takich ludzi i to jest błąd rekrutacyjny.
No dobrze, o tym miękkim H R-ze to jeszcze porozmawiamy, bo to jest bardzo ciekawe, ale wróćmy teraz do tych stanowisk w startupach, bo mhm. na pewno jesteśmy w stanie wyodrębnić, nie wiem, trzy, pięć, siedem takich podstawowych stanowisk, na które się prowadzi rekrutację w startupach, jakie tam są oczekiwania, jakie są zazwyczaj wymagania, no i jakie są wynagrodzenia. Jakbyśmy mogli teraz porozmawiać o jakichś średnich, o jakichś medianach i o tym, może ci, co nas słuchają, będą chcieli wiedzieć, jakich ludzi faktycznie startupy szukają, jakie tam kompetencje trzeba posiadać.
Mhm. Mhm, jasne. To może podzielmy sobie te najbardziej pożądane stanowiska na takie trzy obszary. Pierwszy obszar to jest oczywiście obszar techu. I coś, co jest, mamy dość dużo doświadczenia i mamy dość dużą ekspertyzę w Polsce w tym, ponieważ bardzo dużo mamy potencjału intelektualnego, takiego potencjału, który przez ostatnich dziesięć lat był wykorzystywany głównie w celach outsourcingowych. To znaczy firmy z zagranicy zakładały tutaj swoje oddziały i to nie były oddziały, wiesz, takie wykonujące prostą pracę, to były trudne zadania, na przykład technologiczne czy architektoniczne z obszaru właśnie tworzenia software'u, ale to były takie role, które jakby wykształciły właśnie ten, ten obszar i jesteśmy w tym dość dobrzy. I to są takie role frontend developerów i backend developerów, czyli po prostu inżynierów, którzy budują aplikacje, którzy budują systemy. I to są takie, to bardzo zależy od, od technologii, w których, w których, w których pracujemy. Czy mówimy o Reakcie, Angularze na froncie tak zwanym, czy mówimy o Node na, na przykład na, na tak zwanym backendzie. Te wynagrodzenia, one się bardzo do siebie zbliżają, natomiast jeśli chodzi tak o tak, wiesz, konkretne stawki, jeśli pytasz mnie, pytasz mnie o liczby, to ym,
Widełki jakieś.
Taki ekspert, powiedzmy, my myślimy takimi kategoriami regular, senior, junior, nie? Czyli osoba, która tak.
Mhm.
jest początkująca. Regular to jest osoba, która pracuje samodzielnie, powiedzmy ma minimum dwa trzy lata doświadczenia. Senior to jest taka osoba, która nie wymaga już superwizji i pracuje samodzielnie.
Mhm.
Czyli to jest taka osoba pięć sześć lat doświadczenia. Spokojnie, jeśli chodzi o takie role software'owe, regular inżynier może liczyć, mówię o stawkach B dwa B, tak żeby było prościej, netto, netto na fakturze.
Mhm. Jasne.
To są kwoty spokojnie od dwunastu do szesnastu, do dwudziestu nawet nie tysięcy. Jeśli chodzi o seniorów, no to dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, nawet do czterdziestu tysięcy, jeśli chodzi o specyficzne, nie, specyficzne technologie, spokojnie można, nie można już dostać.
Mhm.
I to jest ten...
Mówimy o takiej pracy, w, wrócę teraz do nomenklatury rynku H R, full-time job, czyli mówimy o etacie.
Tak jest. Tak jest.
Okej.
Tak jest. I to jest dobrze, że na to zwracasz uwagę, bo to jest często też, też taki, taki błąd, że przychodzą na przykład pracownicy do, do naszych funderów i mówią, czy do funderów, czy do swoich menadżerów w firmie i mówią, dostałem ofertę, która za godzinę oferuje mi tyle i tyle w roli konsultanta.
Mhm. Mhm.
Nie? Jakby nie jesteśmy się w stanie ścigać na stawki konsultanckie. To znaczy full-time job ma za, jakby niesie za sobą oczywiście cały pakiet benefitów, ale jeśli mówimy o startupie, to niesie też za sobą E S O P, czyli po prostu plan y, opcji na akcje w firmie. Czyli ten, to współbudowanie firmy wyraża się też w kasie. To znaczy, jeśli będziesz pracować z nami, budować startup y, przez dwa lata, trzy lata, cztery lata, bo zwykle te, te vestingi są czteroletnie, no to rzeczywiście, jeśli nam się powiedzie, to staniesz się milionerem, milionerką, nie? I coś, co jeszcze na przykład trzy lata temu E S O P był taką zabawą naprawdę elitarną. Miało, miały to trzy cztery startupy. My w ciągu ostatniego roku razem z naszymi partnerami wdrożyliśmy E S O P w siedmiu spółkach. I, a większość naszych klientów ma już E S O P jako element wynagrodzenia. Więc to jest rzecz, o której bardzo, bardzo myślę warto wspominać, czego nie ma w rolach konsultanckich i liczonych za godzinę.
No właśnie. Stary, stary H R, tak go nazwijmy roboczo, kończy się. Mamy, jak widać, do czynienia z bardzo nowym, ciekawym światem tego, jak pracownik patrzy na swoje potencjalne miejsce pracy, a oczywiście również jak pracodawca patrzy na tego pracownika, zwłaszcza w branży, gdzie wy się specjalizujecie. No ale rekrutacja to rekrutacja. Pozyskujemy tych ludzi, uznajemy, że oni są najlepsi do danej roli i teraz porozmawiajmy o tych, o tej sferze miękkiej. Mówiłaś o tym, jak ważne jest to, żeby był dobrze dopasowany, bo najlepszy nie zawsze oznacza najlepszy dla danej organizacji.
Dokładnie.
Może mieć świetne kompetencje, a po prostu do danej organizacji nie pasuje z różnych powodów. No, ludzie, kultura, jasne. Czyli ta kultura organizacyjna będzie potem pewnym wyznacznikiem tego, jak ten człowiek ewentualnie będzie sobie radził.
Mhm.
<clears throat> To na czym polega ten miękki H R i co W jaki sposób można zbadać, czy ktoś jest odpowiedni dla danej organizacji? Zwłaszcza w, taki, w takich dynamicznych branżach jak startupowa czy branża technologiczna.
Mhm. Mhm, mhm. Jak można to sprawdzić? Przede wszystkim trzeba wiedzieć, jak naprawdę wygląda kultura w firmie. Czyli to jest oddzielenie tej sfery, wiesz, sprzedaży, tego, że jesteśmy najlepszym fintechem, jesteśmy najlepszą spółką, jesteśmy, mamy wartość taką i taką, wycenę taką i taką. Super. Znaczy ja tego nie neguję, bo ja naprawdę podziwiam moich klientów i uwielbiam z nimi pracować i, i, i kocham ich ambicje. Natomiast realnie dotarcie do tego, co jest mocną stroną firmy, co jest słabą stroną firmy i jaka jest na przykład, jaki jest na przykład kod komunikacyjny. Czy żeby załatwić jakąś rzecz, to musisz pytać dwóch osób o zgodę, nikogo nie musisz pytać o zgodę, jaką masz autonomię. Nie?
Mhm.
Jakby pozyskujemy informacje na przykład na temat tego, jaka jest komunikacja w firmie. Czy to jest komunikacja pełna direct feedbacku, czyli taka właśnie Netflixowa kultura, która jest dość popularna, jeśli chodzi o, o nomenklaturę H R-ową, czyli właśnie taka bardzo ciężki feedback dawany przy ludziach wprost, nawet najtrudniejszy. Czy jest taka kultura, wiesz, podwójnej komunikacji, że na przykład załatwia się ważne rzeczy po wyjściu na papierosa, albo załatwia się po oficjalnych spotkaniach na telefonie, na WhatsAppie. Nie? Jakby takie rzeczy musimy wiedzieć po to, żeby rzeczywiście znaleźć ludzi, którzy nie tylko będą dopasowani, bo jakby culture fit to jest coś, co oczywiście jesteśmy w stanie sprawdzić, ale to, co my jeszcze sprawdzamy i to jest bardzo ważne, to jest właśnie to added value, czyli jakich rzeczy nie macie albo jakie problemy chcecie rozwiązać i jakich osób szukamy do tego.
Mhm.
I to, jak się to weryfikuje w rekrutacji, to jest szereg pytań związanych na przykład z sytuacjami trudnymi, pytania behawioralne, pytania retrobehawioralne, pytania rzeczywiście o realne case'y i o pytania o porażki. To znaczy zasadniczo...
Na chwilę Cię zatrzymam, czyli bardzo dużą rolę tutaj w takim procesie, nie tylko jeśli mówimy o tym miękkim H R-ze, ale w ogóle w takim nowoczesnym procesie rekrutacji odgrywa psychologia.
Mhm. Oczywiście, że tak.
A w jak dużym stopniu?
W procentach.
Już jak mówimy, procentowo mamy proces, który się składa, nie wiem, z dwóch, trzech, czterech, pięciu etapów, bo to pewnie zależy od spółki czy od organizacji, to jak ten rekruter musi tego człowieka bardzo konkretnie sprawdzić, bo właśnie wie, jak szukać tego dopasowanego do danej organizacji, to ile w tym psychologii i takiego właśnie takiej, takiej behawioralnej e, części całego, no bo człowiek jest skomplikowany, więc wiadomo, specjaliści wiedzą mniej więcej, jak go sprawdzić, ile procentowo to jest w tym nowoczesnym takim procesie pozyskiwania człowieka na dane stanowisko?
Nie, no jasne. Mhm. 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 Myślę, że z trzydzieści procent.
Okej.
Dlatego, że to jest, y, bardzo ważne jest to, żeby... To, dużo.
Czyli jedna trzecia, dużo.
To znaczy jakby psycholog jest potrzebny nie do tego, żeby, wiesz, jakby to, to nie jest o tym, żeby kogoś, żeby komuś, to się czasami nam zdarza, że funderzy przychodzą i mówią, jakby tego kandydata zagiąć.
Mhm.
Mówię, rekrutacja nie polega na zaginaniu, tylko polega na tym, żeby rozpisać proces rekrutacyjny. Często, to jest dziewięćdziesiąt procent przypadków, że przychodzi do nas funder i mówi, chciałbym taką osobę, która będzie świetnym sprzedawcą.
Ja mówię, dobrze, jakby jakiego typu kontrakty, jakiego typu trudności, co wygraliście, co przegraliście, dlaczego przegrywacie, dlaczego wygrywacie, co jest łatwe, co jest trudne.
Hmm.
Nie? I jakby rozpisanie tego procesu na trzy etapy po- pokazuje nam często, że ludzie rekrutują w taki sposób, że na przykład docierają do ostatniego etapu, tam gdzie my weryfikujemy już kandydatów, ludzie, którzy nie mają podstawowych kompetencji, podstawowych, albo na przykład kłamią w rekrutacji, nie?
Hmm. Okej.
I jakby to, to nie jest kwestia tego, że ktoś nie jest psychologiem i nie umiał tego rozczytać, tylko to jest kwestia tego, że proces rekrutacyjny jest źle przygotowany. To znaczy, że na przykład na każdym etapie, wiesz, to jest tak zwany gut feeling, nie? Każdemu się wydaje, że nie no, ja wiem, jakich ludzi ja chcę, posiadamy, po, posiedzimy, pogadamy, zobaczymy, czy nam się dobrze będzie gadało. Rekrutacja nie polega na tym, czy nam się dobrze będzie gadało. Znaczy, musi się dobrze gadać, oczywiście, ale jakby musisz wiedzieć, co masz sprawdzić. Każda osoba w rekrutacji musi sprawdzić inną rzecz. Do, dodatkowo musi być świadoma y, biasów, które, które ma, nie?
Hmm.
To znaczy to, że na przykład jeśli jesteśmy podobnymi ludźmi, to będzie nam się lepiej rozmawiało. I ja będę chciała zatrudnić osoby takie jak ja, ale tacy ludzie mi są niepotrzebni, dlatego że ja mam, wiesz, nie potrzebuję zespołu, który będzie y, grupą pięciu moich klonów. Ja potrzebuję ludzi, którzy są różni ode mnie, których ja w rekrut...
Do konkretnych zadań mogą być inni od nas.
Tak, oczywiście, powinni być inni od nas, a ja będę lubić bardziej w rekrutacji tych, którzy są do mnie podobni. I często nam się to zdarza, że my jesteśmy pierwszą firmą, która weryfikuje zewnętrznie procesy, procesy hiringu w firmach. Wchodzimy i widzimy po prostu, wiesz, no, grupę klonów, nie? Ta, wszyscy są tacy jak founder. Oglądają te same filmy, są w tym samym wieku, skończyli tą samą szkołę, wiesz, jakby to jest fajne, to znaczy to jest przyjemne, jak budujesz fintech, czy jak budujesz scale-up, czy startup, to jest przyjemne, ale to nie popycha twojej firmy do przodu, bo błędy, których ty nie widzisz, ludzie tacy sami jak ty też nie zobaczą.
To na koniec zapytam Cię jeszcze o, o to, jakich ludzi oprócz takich klasycznych stanowisk związanych z developmentem, z technologią, inżynierów, tak jak powiedziałaś, na backendzie czy na frontendzie, potrzebują fintechy, potrzebują startupy. Spójrzmy teraz na inne obszary bardzo ważne w każdej organizacji. Marketing, no właśnie, zarządzanie ludźmi i mnóstwo innych obszarów, które tworzą organizację, bo technologia technologią, jasne, zawsze potrzebujemy mieć mocny team.
Mhm. Mhm.
Jakie jeszcze inne stanowiska y, najczęściej są poszukiwane i może troszkę o demografii, na przykład jacy ludzie, w jakim wieku najczęściej trafiają do fintechów czy do startupów, jakbyś mogła sprzedać parę smaczków na koniec.
Mhm. Mhm. Jasne. Jasna sprawa. To, co, to, czego nam bardzo dzisiaj brakuje, jakby twój pierwszy strzał był bardzo celny, mamy ogromny problem z dobrymi ludźmi do marketingu.
Hmm.
To znaczy marketing technologiczny, czyli marketing startupów jest bardzo trudnym obszarem. To znaczy, i tutaj nie mówię o tak zwanych rolach generalistów, bo tak patrząc też demograficznie, jak zaczynasz karierę w marketingu, to zwykle zaczynasz od takiej roli generalisty, czyli trochę kontentu, trochę social mediów, P R zwykle wchodzi dużo później, ale jakby generalnie robisz wszystko jako taka pierwsza osoba w startupie, nie?
Mhm.
I dobrych generalistów jest bardzo mało. To są ludzie, którzy teraz są w generacji Z, którzy bardzo szybko chcą się specjalizować, nie? I masz na przykład człowieka, który ma dwa lata doświadczenia i jest kontentowcem. I to jest bardzo trudne, dlatego że on może być bardzo dobry, ale mało firm będzie potrzebować na takim wczesnym etapie kogoś tak wąsko wyspecjalizowanego, nie?
Mhm.
I to ogromny jest problem w ogóle z marketingiem B dwa B. W, w Polsce takich osób jest siedem, osiem, takich dobrych, nie?
Poważnie? Mhm.
I to, to jest duży, to jest duży kłopot, jeśli chodzi o
Ale to już raczej są osoby jednak na poziomie senior, podejrzewam, no bo e, skoro mówisz, że siedem jest takich powiedzmy najlepszych, czy nawet jeśli było, było trochę więcej, wciąż jest to bardzo mało, no muszą być to osoby już doświadczone na tyle, że możemy mhm. o nich powiedzieć ten, ten i ten i te są najlepsi.
trzydzieści pięć plus, yy, tak, to są, to, to poziom dyrektora marketingu, tak, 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 tak.
Okej. Okay. Taki już poziom powiedzmy dyrektora, bardziej marketingu. Okej.
Bardzo dużo jest y, takich osób, y, tak patrząc generacyjnie, między dwudziestym siódmym a trzydziestym drugim, trzydziestym trzecim rokiem życia, które y, zaczynają się specjalizować w czymś, nie?
Mhm. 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 Mhm.
Czyli jakby pobyły na przykład generalistami, y, zobaczyły, że na przykład chcą być P R-owcami, chcą być kontentowcami, y, chcą, nie wiem, robić na przykład y, sales marketing albo jakiś inny specyficzny obszar y, zagospodarować.
Tak.
I to jest wtedy świetna okazja, żeby ich złowić do startupu. I jakby tego momentu, kiedy ktoś chce zejść z generalisty i wejść w jakiś obszar, to jest super mo- moment, dlatego że w marketingu bardzo ważna jest, bardzo ważny jest potencjał. Nie? To znaczy, jak rekrutujemy marketingowców, bardzo dobrze to widać, że potrzebujemy rekrutować bardziej po potencjale niż po doświadczeniu, dlatego że jak mamy po doświadczeniu marketingowca, nie daj Boże, kogoś, kto miał jedno silne doświadczenie.
Mhm. Mhm.
Nie?
Mhm.
Mamy wtedy ten case, a u nas gdzieś tam, a u nas w Google, a u nas w poprzedniej firmie, a u nas się robiło tak. Jakby to jest bardzo trudne do odkręcenia, bo ktoś ma jeden pattern, jeden wzorzec, co jest naturalne, chce korzystać ze swojego doświadczenia i go powtarzać.
Wcale nie musi być to zły wzorzec, ale w danym momencie dla startupów czy dla fintechów tak.
Nie musi to być zły wzorzec, ale często może być nieprzekładalny, nie? True. I to jest, to jest bardzo, bardzo, bardzo trudne i bardzo, bardzo ważne stanowisko. I drugi taki, taki obszar, który, który jest teraz wyzwaniem, to jest produkt.
Okej.
Mamy mało dość doświadczenia w rolach produktowych, bardzo potrzebujemy produktowców. Produktowcy dzisiaj w Polsce, ludzie z dwuletnim, trzyletnim doświadczeniem w fintechach, produktowcy fintechowi zarabiają spokojnie od wejścia. Ludzie, którzy naprawdę mają kilka lat doświadczenia, od trzydziestu tysięcy stawki się zaczynają. I to są ludzie, którzy nie tylko muszą współpracować z techem, ale też muszą mieć taki pomysł na to, jak ten produkt ma się rozwijać.
Czy jakiś taki aspekt sprzedażowy tutaj wchodzi, co na przykład będzie już dobre dla konsumenta?
Zbieranie feedbacku od klienta i u, jakby umiejętność odfiltrowania tego, co jest ważne i potrzebne, a tego, co jest tylko, wiesz, takim pragnieniem klienta. Bardzo silna współpraca ze sprzedażą, bardzo silna współpraca z technologią, czyli wysoki skill komunikacyjny, wysoki skill analityczny, ale też taki skill przyjmowania feedbacku albo zmiany w ogóle ścieżki, nie? To jest super trudne i I to jest jakby, to są takie hot role na rynku teraz startupowym.
Bardzo dynamiczny kawałek rynku, można powiedzieć.
To prawda.
O tym, jak zmienił się rynek pracy, o tym, jak wygląda H R w startupach czy w spółkach technologicznych rozmawiałem dzisiaj z Różą Szafranek, C E O i założycielką H R Hints. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Państwu oczywiście dziękuję za to, że oglądacie Biznes Focus. Co tydzień w czwartki o trzynastej trzydzieści. Tak właśnie ciekawi goście, ciekawe tematy, tylko na antenie Comparic dwadzieścia cztery T V. Dziękuję, do zobaczenia.